I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.
Słuchajcie, jestem Rost i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa na moim kanale. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej odcinków tego typu, to pamiętajcie zostawić tu łapeczkę w górę, trzy tysiące łapek w górę i robimy kolejny taki odcinek. Do tego, jak jesteście nowi na tym kanale, to zachęcam was do zostawienia po prostu suba, aby być na bieżąco z filmami, a teraz zaczynajmy. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się mroczną historią, a właściwie to mrocznym faktem dotyczącym właśnie naszych żołnierzy, którzy są dostępni między innymi na mapie Outpost i tam właśnie ich historia się zaczyna. Ich historia jest naprawdę przerażająca, ich historia jest naprawdę ciekawa, więc mam nadzieję, że obejrzycie ten filmik do samego końca, a na dole w komentarzu dajcie znać, jakiej postaci następną tak jakby tajemnicę chcecie, abym rozwiązał. A teraz po prostu zaczynajmy. A więc jeżeli chodzi o naszych żołnierzy, to ich historia jest naprawdę smutna. Jak pewnie wiecie, znajdują się oni w tej właśnie placówce, tej ala bazie wojskowej, w której to wszyscy są zarażeni. A jak zostali zarażeni? Cóż, tutaj jest dosyć proste rozwiązanie tego wszystkiego, jak to się stało. Po prostu do ich bazy, kiedy po prostu nie uważali, kiedy po prostu nie pilnowali jakiegoś wejścia, dostała się osoba zarażona. W momencie, kiedy taka osoba zarażona dostała się do środka, to zaraziła po prostu jednego z żołnierzy. Ten po prostu zaraził kolejnych żołnierzy i w efekcie wszyscy zostali tam zarażeni. Przez co, no niestety, ale cała ta placówka stała się właśnie taką, można powiedzieć, że bazą zarażonych. Jednak jeżeli przyjrzymy się bliżej, bliżej ich historii, jeżeli przyjrzymy się bliżej temu wszystkiemu, odkrywamy jeden mroczny sekret. Sekret właśnie żołnierzy oraz wszystkich innych zarażonych. Już od kilku dni, albo nawet i tygodni, po internecie krąży teoria za tym, dlaczego nasi żołnierze zachowują się w ten sposób, a nie inny. I dlaczego to też w momencie, kiedy kogoś atakują, wydają z siebie przerażający dźwięk, który tak naprawdę jest słowem. Słowem nie. Tak jest. Nie wiem, czy zauważyliście, nie wiem, czy przyglądaliście, nie wiem, czy przysłucha- przysłuchiwaliście się, jak właśnie zarażony nasz tutaj żołnierz atakuje gracza. Wtedy właśnie krzyczy głośno no, co oznacza po prostu nie. Jednak dlaczego tak krzyczy i dlaczego jako zarażony jego twarz w połowie jest taka trochę, jakby można powiedzieć, czarna, jakby jakaś mroczna materia w niego wcierała się, w jego wchodziła. O co tutaj może chodzić? Cóż, na ten temat jest dużo teorii, na ten temat jest dużo wyjaśnień, jednak do mnie przemawia jedna, jedna teoria, jedno wyjaśnienie, które po prostu nie wyjaśnia tylko i wyłącznie faktu związanego z zarażeniem naszych właśnie tutaj, można powiedzieć, no jakby to powiedzieć, żołnierzy, ale wszystkich innych zarażonych. A mianowicie owi żołnierze krzyczą nie, ponieważ są jeszcze w części świadomi, czyli nie są w pełni po prostu nieświadomymi istotami, po prostu w pewnej części jeszcze rozumieją, co się dzieje, wiedzą, co się dzieje i po prostu wiedzą, że przez tego wirusa atakują innych ludzi, przez co ich po prostu zarażają, a nie chcą tego robić i źle się z tym czują, boją się tego, jest to dla nich przerażające, dlatego też krzyczą nie. Jednak skoro oni tutaj mają jakąś świadomość, skoro troszeczkę rozumieją, co się dzieje, to oznacza jedno, że nie są po prostu w pełni zarażeni, co oznacza, że niedawno zostali zarażeni i jeszcze mają trochę swojej świadomości, co oznacza kolejną bardzo straszną rzecz, przynajmniej z perspektywy osoby, która została przed chwilą zarażona, a mianowicie w momencie, kiedy zostajemy zarażeni, w momencie, kiedy jakakolwiek postać w naszym świecie zostaje zarażona, to początkowo ma ona swoją świadomość, czyli atakuje innych ze tą właśnie świadomością, że to robi. Czyli po prostu zostają oni przez tego wirusa zmuszani do robienia rzeczy, których nie chcą, co jest po prostu naprawdę straszne, no bo wyobraźcie sobie, że zostajecie zarażeni i wiecie o tym, że kogoś zaraz zaatakujecie, że zaraz kogoś zarazicie i jesteście tego pełni świadomi, ale nie macie kontroli nad swoim ciałem, twoje ciało jest sterowane przez tego wirusa i po prostu atakujecie drugą osobę, co jest naprawdę straszną rzeczą. I przy okazji, przez te wszystkie właśnie tutaj fakty, które do tej pory zebraliśmy, dowiadujemy się, że osoby zarażone na początku mają swoją świadomość. Jednak jak długo tą świadomość mogą utrzymać i jak długo ta świadomość w nich po prostu jest? Kiedy stają się po prostu już, można powiedzieć, kompletnie bezwładnymi istotami, które totalnie nic nie rozumią. Cóż, czy taki moment dochodzi, czy do takiego momentu te postacie dochodzą, czy może jednak cały czas w ich ciele gdzieś tam żyje jeszcze człowiek, żyje jeszcze osoba przed zarażeniem i ona jest jakoś tam świadoma w środku tego i wie, co się dzieje. Jeżeli tak, jeżeli w środku tych właśnie wszystkich zarażonych żyje jeszcze tak jakby ta świadomość osoby przed zarażeniem, jeżeli żyje cały czas ten człowiek, ten człowiek, który znajdował się przed tym wszystkim, to być może jest nadzieja. Jest nadzieja na to, że w momencie, kiedy odnajdziemy lek, w momencie, kiedy odnajdziemy jakieś lekarstwo, to wszyscy ci zarażeni po prostu odzyskają tak jakby ludzką powłokę, ludzką kontrolę i osoby, które teraz tam siedzą głęboko gdzieś w świadomości, po prostu przejmą kontrolę nad swoim ciałem i będą mogły normalnie w tym świecie funkcjonować, będą normalnie po prostu mogli żyć i owy wirus po prostu pójdzie gdzieś w, niezapomnie- w zapomnienie i po prostu, no wiecie, po prostu już będzie wszystko normalne i wszystko tutaj będzie po prostu, można powiedzieć, Że na porządku dziennym. Jednak jeżeli chodzi o naszych żołnierzy, to bardzo dziwnym jest fakt, że na ich ciele, a właściwie na ich twarzy znajduje się taka ciemna materia, która tak jakby zaczyna pokrywać ich twarz. Być może jest to oznaka początkowego zarażenia, bo w sumie nie wiemy, jak to wygląda na samym początku zarażenia i żołnierze może się wydawać, że z naszej fabuły są jedyną postacią, która, jedynymi właściwie postaciami, które po prostu zostały zarażone niedawno i my widzimy ich po prostu przemianę w czasie tak jakby, nie wiem, dwa trzy dni minęły od ich zarażenia, coś takiego i być może cały ten zabieg, ten cały może proces powiedzmy zarażenia przebiega tak, że kiedy zostajemy zaatakowani, to po prostu w miejsce, w które zostajemy zarażeni, pojawia się właśnie taka czarna, ciemna materia. Czyli w naszym wypadku nasi żołnierze prawdopodobnie zostali zaatakowani w okolicach gdzieś twarzy, ewentualnie tułowia, no bo w sumie nie widzimy ich całego tułowia, więc mogło od tułowia do góry to pójść po prostu, to zarażenie się tak pokazać na boku naszej twarzy. I być może to czarne zarażenie, ta czarna materia obkrywa całe nasze ciało, aby przejąć nad nim kontrolę i kiedy już przejmie nad nim kontrolę, to po prostu, yy, po prostu tak jakby można powiedzieć, że przechodzi to w oczy, czyli po prostu wiesz, przejmuje kontrolę nad całym ciałem, jest już ta cała czarna materia na całym ciele i jak już będzie na całym ciele ta cała czarna materia, to wtedy ona przejmuje już taką pełną kontrolę, już ty możesz powiedzieć, że no tracisz świadomość, tracisz w ogóle wszystko, wszystko, nie tylko kontrolę nad ciałem, ale całą świadomość i wtedy właśnie te oczy stają się czerwone. Ewentualnie jest tu taka opcja, że ta czarna materia to jest ten wirus i ten wirus jest w jakimś tam stopniu żywy i to on kontroluje twoje ciało i ten wirus po prostu, ta czarna materia na tobie pasożytuje i nie przejmuje całego twojego ciała, tylko znajduje się w jednym miejscu na ciele, gdzie po prostu zostałeś zaatakowany. Czyli na przykład u żołnierzy to jest na twarzy, czy na przykład inna postać jak na przykład zostaje zaatakowana w brzuch, to na brzuchu ma czarną materię i dlatego jej nie widzimy, ponieważ większość postaci nosi ubrania, więc prawdopodobnie one zostały zaatakowane po prostu gdzieś na ciele i na ciele też prawdopodobnie po prostu mają coś takiego, taki czarny znak. Jest to trochę podobne coś do stylu Spidermana, nie wiem czy kojarzycie, tam mieliśmy takiego Venoma i Venom również był, niby ulepszał strój, ale z czasem chciał już właśnie przejmować kontrolę nad ciałem, więc jeżeli oglądaliście, w ogóle jest nie tylko Spidermana, w sumie jest nawet film Venom, więc jeżeli oglądaliście film Venoma, to tutaj historia z tą kontrolą tej czarnej materii może wyglądać coś podobnie, jednak jak jest naprawdę, cóż, na ten temat dowiemy się dopiero jak wyjdzie Piggy dwa, ale ja chciałem dzisiaj wam przedstawić po prostu ten mroczny sekret żołnierzy, to jak to wygląda ich historia. Myślę, że temat jest dosyć ciekawy, więc napiszcie na dole w komentarzu, jak ten film wam się podobał i napiszcie na dole w komentarzu, jaką kolejną postać robimy, jakiej kolejnej postaci mroczny sekret chcielibyście, żebym tutaj spróbował odkryć i zobaczymy, co takiego uda mi się tutaj odnaleźć. Być może jakaś kolejna ciekawa postać również skrywa coś mrocznego, coś niesamowitego, co nie tylko wniesie nam trochę historii do samej postaci, ale jak i w tym wypadku po prostu wniesie nam trochę historii do calusiej fabuły naszej gry. Zresztą, jak to będzie, zobaczymy oczywiście już niedługo. A swoją drogą już niedługo na kanale Piggy dwa, ponieważ premiera coraz bliżej, tak jest, premiera coraz bliżej, będą filmy informacyjne na temat Piggy dwa, więc koniecznie zostawcie suba, koniecznie zostawcie dzwoneczek, aby dostać powiadomienie na temat Piggy dwa, która już naprawdę po prostu wyjdzie i będzie można w nią grać, ponieważ zapowiedzi już są, mamy już tutaj wiele easter eggów, więc jak będą jakieś kolejne informacje, to będę o tym oczywiście informował. A więc w tym filmie to było na tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, łapeczka w górę, napiszcie na dole w komentarzu, co sądzicie na temat tego odcinka. No i oczywiście my widzimy się już jutro o godzinie dwunastej, także trzymajcie się, no i hej!
They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now.